Wiemy już, jak odnosić się do komponentów, a dzisiaj chciałbym z Wami przećwiczyć jeszcze troszkę ten komponent transform, żeby mieć pewność, że Wy wiecie, o co w tym chodzi. Na początek ustawię sobie tą moją kulkę w samym środku. Jeżeli przeszkadza Wam widok tej kamery, to tutaj możemy przejść sobie do Gizmos i tutaj wyłączyć sobie tą ikonę kamery. No i chciałbym zrobić na początek tak, że po uruchomieniu gry, żeby ta nasza kulka zwiększyła się dwukrotnie, czyli żeby jej skala zwiększyła się dwa razy. Więc wracamy sobie tutaj, odnosimy się do komponentu transform. Wiecie już, że komponent transform jest specjalny i możemy do niego odnieść się właśnie w taki prosty sposób za pomocą słowa transform z małej litery. No i teraz chcemy odnieść się do skali, więc piszemy sobie local scale. Zobaczcie, że zwykła skala nie działa, używamy local scale. I teraz chcemy przypisać do niej nową wartość. Podajemy skalę, zobaczcie, jak ona jest tutaj przedstawiona. Tu mamy tą właściwość skala i mamy trzy pojedyncze opcje. I zawsze, kiedy będziemy mieć coś takiego, to znaczy, że te tutaj wartości muszą być przedstawione właśnie za pomocą jakiejś zmiennej takiej całościowej, czyli na przykład właśnie wektora trzy. Więc wracamy sobie tutaj, kiedy sobie tutaj najedziemy na tą właściwość, to widzimy, że ona jest typu wektor trzy. Więc właśnie taką samą wartość o takim samym typie musimy teraz przypisać. Tworzymy nowy wektor, więc wpisujemy new, a następnie wektor trzy. Teraz w nawiasie musimy podać te trzy wartości. Chcemy, żeby ze skali jeden zrobiła nam się skala dwa, żeby powiększyło nam się to dwukrotnie. Więc wpisujemy dwa F, dwa F. No jeżeli chodzi o Z tutaj, to nie ma znaczenia, bo to jest głębokość, więc równie dobrze mogłoby to zostać tak, jak było, czyli jeden, ale dajmy sobie wszędzie dwa F powiedzmy. Zapiszemy i gdy teraz wrócimy i damy sobie play, to zobaczcie, że nasza kulka powiększyła się dwukrotnie i tutaj z prawej strony w tym komponencie transform widzimy te zmiany. A teraz chciałbym z Wami zrobić coś takiego, że po włączeniu przycisku play chciałbym, żeby ta kulka powiększała nam się cały czas. Więc tak naprawdę nie chcemy przypisywać nowego wektora, tylko chcemy zwiększyć tą naszą skalę lokalną o jakiś wektor. W tym celu możemy posłużyć się takim operatorem. To jest operator inkrementacji, czyli tą naszą lokalną skalę zwiększymy o ten wektor. Zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądać. To oczywiście jeszcze nie jest to, co chcę z Wami przećwiczyć, ale zobaczmy, czy to w ogóle zadziała. Dajemy sobie play, więc teraz każda z tych wartości powinna się zwiększyć o dwa. I mamy tutaj wartości trzy, czyli działa.
Ok, a teraz chciałbym zrobić tak, że ta kula będzie zwiększać się cały czas na naszych oczach, czyli ma się ta funkcja wykonywać ciągle. Więc mam nadzieję, że wiecie, co zrobić. Oczywiście to będziemy musieli przenieść z funkcji start do funkcji update. Wycinamy i wklejamy to tutaj. Aczkolwiek teraz ta zmiana będzie zdecydowanie zbyt drastyczna, ponieważ ta funkcja będzie się wykonywać kilkadziesiąt razy na sekundę, więc tak naprawdę nawet chyba nie zobaczymy, jak ona się zwiększa, ponieważ tempo tego wzrostu będzie zbyt duże. Więc ja tutaj sobie wpiszę może zero zero jeden i tutaj też wpiszę zero zero jeden, a tutaj to nie ma znaczenia, tak jak mówiłem wcześniej, mogę wpisać sobie nawet zero. Więc wróćmy sobie teraz do Unity i w każdej klatce nasza skala zwiększy się o jedną setną. Włączamy, może przejdę do Game, żeby to było lepiej widoczne. Dajemy sobie play i zobaczcie, jak to będzie teraz wyglądać. I zobaczcie, jak fajnie się nam to powiększa. Ok, super, ale co zrobić, żeby w pewnym momencie to się zatrzymało? Co zrobić, żeby na przykład ta nasza kulka zwiększyła się do wartości powiedzmy cztery? Czyli chcemy zobaczyć ten efekt, tą animację powiększania się kulki, ale chcemy, żeby to się zatrzymało, kiedy skala wyniesie cztery. Czyli mówiąc takim pseudokodem, chcemy uzyskać taki efekt, że jeżeli skala będzie mniejsza od czterech, to chcemy ją zwiększać, a jeżeli będzie większa od czterech, to już nie chcemy robić nic, tak? Czyli zejdę sobie to na razie tutaj poniżej i dodamy sobie instrukcję warunkową. Jeżeli, teraz odnosimy się do skali, czyli transform scale i tutaj możemy podać wartość x na przykład, ponieważ wartość x i y będzie się zwiększać tak samo, czyli dopóki ta wartość skali będzie mniejsza od cztery zero f, to chcemy ją zwiększać, czyli to możemy sobie wyciąć stąd i wkleić tutaj. I zobaczmy, czy teraz będzie to działać tak, jakbyśmy tego chcieli. Wracamy sobie tutaj, włączamy play, nasz okrąg się zwiększa i zobaczcie, zatrzymał się, kiedy skala wynosi cztery. Oczywiście tutaj jeszcze dodali, dostaliśmy troszkę większą wartość, ponieważ kiedy tutaj sprawdzamy ten warunek, czyli skala jest mniejsza od cztery zero, czyli na przykład jest trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, to dalej się to zwiększyło, no i przekroczyło jakby nam ten zakres, tak? No ale jakby cała tutaj zasada cały czas obowiązuje. Możemy jeszcze sobie tutaj dodać warunek else, jeżeli chcemy mieć pewność, że ta nasza skala będzie równa cztery, czyli możemy sobie napisać, że jeżeli ta nasza skala wyjdzie poza ten zakres, poza cztery zero F, to będziemy chcieli ją z powrotem sprowadzić do tej wartości cztery. Czyli ja sobie to skopiuję, tutaj dam po prostu przypisanie i tu wpiszemy sobie wartość cztery F i tutaj też cztery F. Czyli będziemy pewni, że docelowo ta skala będzie równa cztery. Wróćmy sobie jeszcze raz, dajmy sobie play, zobaczymy. No i rzeczywiście tak jest. Ładnie nam się to powiększało. Mimo że przekroczyliśmy troszkę ten zakres, to szybko to z powrotem wróciło do wartości cztery. W podobny sposób możemy zrobić na przykład, żeby ta kulka przeleciała sobie z lewej strony ekranu do prawej. Zobaczmy jeszcze, jak to zrobić. Przeniosę ją tutaj. Tutaj wyrównajmy powiedzmy wartość Y na zero. Wróćmy sobie i teraz nie będziemy chcieli korzystać tutaj tak naprawdę z żadnej instrukcji warunkowej, tylko chcemy powiedzieć, że ten wektor przesunięcia ma się zwiększać w każdej klatce. Czyli dajemy sobie transform, a następnie position i chcemy go zwiększać o nowy wektor. Tak? Musimy podawać za każdym razem nowy wektor. Wpisujemy sobie, powiedzmy, niech to będzie wektor trzy i chcemy tylko zwiększać wartość x. Więc tu powiedzmy wpiszmy sobie wartość zero jeden f, a w tych dwóch pozostałych wartościach możemy wpisać sobie zero. Zapiszemy sobie i widzimy, że w każdej klatce nasza pozycja będzie się zwiększać o nowy wektor, a w tym wektorze widzimy, że będzie się zwiększać tylko pozycja x. Wracamy, dajemy sobie play i widzimy, że kulka poszybowała sobie w prawą stronę i cały czas leci. Widzimy to tutaj w tej pozycji x. Jeżeli chcielibyśmy, żeby ten ruch był dużo wolniejszy, to oczywiście ten wektor tutaj możemy sobie pomniejszyć, dzięki czemu w każdej klatce ta zmiana będzie o dziesięć razy mniejsza. Dajmy sobie jeszcze raz play. No i widzimy, że wszystko działa świetnie.